Integracja, edukacja, inspiracja. Tymi słowami rozpoczął się pierwszy dzień festiwalu Script Fiesta. Jest to festiwal dla scenarzystów, który już drugi raz organizowany jest w Warszawskiej Szkole Filmowej. Imprezę rozpoczął doświadczony producent, reżyser i scenarzysta Maciej Ślesicki, który poprowadził targowisko twórczości, czyli klinikę scenariuszową dla młodych scenarzystów.
Jestem bardzo zadowolony, bo poziom jest bardzo wysoki. To targowisko twórczości było bardzo, bardzo udane. Bardzo dobre projekty, albo w całości, albo przynajmniej we fragmentach. Niektóre bardzo dobrze rokujące. Myślę, że poziom i konkursu, i w ogóle całego festiwalu ogromnie rośnie. No i jestem bardzo z tego powodu zachwycony, bo to, myślę, jest to, po co to robimy.
Kolejną częścią imprezy było spotkanie autorskie z twórczyniami filmu Dzień Kobiet, o którym opowiadały scenarzystka Katarzyna Terechowicz oraz odtwórczyni głównej roli Katarzyna Kwiatkowska.
Dać wolność, tak mi się wydaje. Także to oczywiście
Wszyscy marzymy o tym, żeby dostać kiedyś główną rolę w filmie, a kiedy trafia do naszych rąk taki scenariusz, właśnie jak ten, który ja dostałam, no to już po prostu aż nam ręce drżą, bo rzeczywiście to było bardzo ciekawie, dobrze, wzruszająco napisane i ten scenariusz czytało się jak bardzo dobrą książkę, która wciąga i nie można się od niej oderwać.
to była moja praca dyplomowa w szkole w Łodzi i no więc to zajęło rok i później jeszcze szukanie producenta, był producentem było Studio Munka i z Marysią Sadowską, która była reżyserem, pracowałyśmy jeszcze 2 lata, także to było naprawdę 2 lata researchu, wspólnych spotkań, burz mózgu, jakichś załamań, różnych zmian, często jakby nawet czasami wątków, pomysłów. I no takie 2 lata pracy. To było bardzo fajne, bardzo twórcze.
Przed uczestnikami jeszcze 4 dni festiwalu, na który serdecznie zapraszamy.